Ta cała działalność w kierownictwie Akcji Historycznej, grupę rozmaitych ludzi, niektórzy z nich tacy jak Andrzej Szymański zostali już nad... Ale Andrzej Szymański był w N N-ie niezależnie ode mnie, więc to nic dziwnego. Znaczy niektórzy to byli mocni. Był taki dziennikarz, on w, jak on się nazywał, miły chłopak. I, i oczywiście takich samych mniej więcej jak ja poglądów, tylko że się nie angażował. Z, z, z prasy paksowskiej. I on się mi zajmował pod koniec życia Plutą. Andrzej Wernic, tak. Andrzej Wernic. Zresztą przyjaciel Andrzeja Szymańskiego. Andrzej Wernic, a jego ojciec, pułkownik Wernic. Nie zdziwiłbym się, gdybym się dowiedział, że był w nurcie niepodległościowym. Był w, w akcji historycznej. Zresztą w akcji historycznej tak po części był Żywiecki przecież też, ale, ale my, my, rozmaitych ludzi. No z, z Paksu to mieliśmy chyba z trzech chłopaków. Bogdan Karadziński z Więzi, z Więzi taki, nie pamiętam jak się nazywał, następca Bogdana Karadzińskiego jako kierownika działu historycznego. Była to spora grupa ludzi i teraz się wykorzystywało wszystkie możliwości, plan tematyczny, który był na ogół związany z rocznicami i tak dalej, i tak dalej. I pisa, ja prowadziłem jakieś wykłady i nawet nie wiem, kto mi je organizował. W, w jakichś stowarzyszeniach. To może wiedzieć, znaczy mógł wiedzieć Rybicki, a to nie to, że ja sam tam szukałem tych wywiadów, ale miałem między innymi ten, ta wiadomość, która jest, że ja u tych przewodników. Tak, u przewodników byłem parę razy. Sesje naukowe, dyskusje organizowane, były takie dyskusje organizowane praktycznie co tydzień przez Instytut, w Instytut, przez Polskie Towarzystwo Historyczne w Instytucie Historii Panu na Starym Mieście. Tam Wszędzie dużo tego było. Ale żeby już nie wchodzić dalej w szczegóły, bardzo niedługo po akcji historycznej wyjaśniło się, dlaczego oni się ucieszyli, że jestem prawnikiem konstytucyjnym. Więc dlatego, że dostali jakiś czas wcześniej materiały konstytucji. Te materiały, którymi przygotowywane były jeszcze po trzydziestym piątym roku w kraju, potem były przygotowywane w Londynie podczas wojny i po wojnie, po wojnie chyba głównie, tylko że oni zaczęli tam wymierać. I te materiały przyszły do Polski, przynajmniej ich kopie przyszły do Polski. I myśmy, no, trzy lata to trwało mniej więcej, byłem w takim zespole, który robił tę konstytucję. Konstytucja kwietniowa została gwałtownie bardzo uchwalona. Załamanie zdrowia Piłsudskiego było w lutym, w lutym trzydziestego piątego roku i ta sytuacja od razu stała się bardzo poważna. On miał jakieś krwotoki z gardła, bardzo to poważne. Nie, i nie bardzo wiedzieli, co to jest. Dopiero w końcu kwietnia ustalili, że to jest, że, że z jednej strony to jest rak wątroby, a zakładali równocześnie, że, że ten rak wątroby to jest przerzutowy rak wątroby, że, przed, że przedtem musiał ten rak być w żołądku i stąd ta, stąd ta krew. To się po, po sesji okazało, po sekcji okazało, nie, miał tutaj jakieś w przewodzie pokarmowym miał jakieś takie już uszkodzenia i ta krew była z przewodu pokarmowego. Nie, rak był, umarł na raka wątroby, a krwotoki były, miały inne, że tak powiem, źródło. I jak to wszystko się nagle zrobiło, to nagle oni uchwalili konstytucję. Dlatego, że ta konstytucja na nic nie była potrzebna Piłsudskiemu, ale jak nie było Piłsudskiego, to ona była bardzo potrzebna. Po prostu autorytet Piłsudskiego był tak ogromny, że nie trzeba było. A ja, jego następcy takiego autorytetu nigdy nie mieli. I stąd oni to, co mieli już przygotowane w tej konstytucji, to uchwalili, ale dalsze jakieś tam, niektóre rzeczy uchwalili dość, dość nagle, bez dyskusji.
Ktoś tam złożył projekt i ten projekt od jakiegoś artykułu i ten artykuł się znalazł w konstytucji. Zajęli się tym, przed wojną to robili dość niemrawo, poprawką, poprawkami do tej konstytucji. Podczas okupacji, kiedy ludzie z sanacji byli odsunięci w Londynie, to właśnie zajęli się tą konstytucją. Po wojnie jeszcze bardziej zajęli się tą, tą konstytucją i wymarli. I te materiały przyszły, przyszły do Polski i pracowaliśmy nad tymi materiałami. I te w małych zespołach, na ogół trzech, trójosobowych, i to też w znacznej mierze polegało na wymianie maszynopisów. I te, te maszynopisy miały daty. trzydziestego tam, piętnastego kwietnia trzydziestego ósmego. Miały daty przedwojenne. A nawet miały daty sprzed uchwalenia konstytucji. I można było powiedzieć, a przecież to są przedwojenne materiały. Ja jestem prawnikiem, czy tam kimś takim zainteresowanym, to ja to trzymam. Wprawdzie to też było niszczone, jak większość papierów była niszczona z tych składanych propozycji, ale te propozycje były składane na piśmie i poddawane różnym grupom pod uwagę, oni wprowadzali jakieś poprawki albo nie. To wracało w każdym razie z tymi samymi artykułami mieliśmy do czynienia parę, parę razy. No i, i w ciągu, to nie jest przecież duża bardzo konstytucja, którą szybciej można było zrobić, ale z racji takiego nie więcej niż trzy osoby, nie, nie, nie znamy naszych nazwisk, możemy się domyślać, chyba że znaliśmy je przed wojną. Ciągłe poprawki, uzupełnienia i tak dalej, uzasadnienia, i to z trzy lata zajęło.